Od premiery Farming Simulatora 22 minęły już prawie 2 miesiące. Niby niedużo, ale to już być może odpowiedni moment, by zacząć spekulacje na temat dodatków, które wyjdą w ciągu nadchodzącego roku. Mimo iż nadal powinniśmy dostawać oficjalne mody na ModHubie i być może trochę darmowych maszyn, jak to było przy okazji wydania aktualizacji 1.2, to raczej jednak Giant Software będzie się skupiać na płatnych DLC. Potwierdzono, że w 2022 roku otrzymamy 4 takie dodatki. Będą one częścią przepustki sezonowej, która została jakiś czas temu zapowiedziana. Każdy, kto ją zakupi, otrzyma dostęp do dodatków w dniu ich premiery. Oczywiście będzie je można kupić osobno, ale pewnie wyjdzie to wtedy trochę drożej. A czego w ogóle należy się spodziewać? Jeżeli chodzi o DLC do poprzednich farmingów, to najczęściej miały one jedną wspólną cechę, czyli były tematyczne. Mam na myśli, że albo zawierały maszyny konkretnej marki, jak Claas czy Bergold, albo maszyny przeznaczone do konkretnych prac, bawełna lub ziemniaki, albo charakterystyczne dla konkretnego regionu, czyli na przykład Ameryka Południowa w przypadku DLC Platinum do 17, no i Alpine Farming w 19. Myślę, iż bezpiecznie można założyć, że podobna sytuacja będzie mieć miejsce w przypadku dodatków do FSA 22, choć twórcy mogą ostatecznie czymś zaskoczyć. Wracając do tematu samej przepustki sezonowej, to dostaliśmy pewne, choć bardzo mało konkretne podpowiedzi dotyczące nadchodzących DLC. Zgaduję, że pierwszy dodatek pojawi się do końca stycznia, bądź też w lutym, albo może nawet w marcu. No i z jego opisu wynika po prostu, że będą to nowe maszyny dla naszej farmy, czyli nie ma tutaj jakiegoś bardzo konkretnego opisu, jak widzicie jest to taka bardzo, bardzo taka mała podpowiedź, że po prostu będą to nowe maszyny. Nie wiadomo, czy będą to maszyny konkretnej marki, czy będą to maszyny do wykonywania konkretnych prac polowych, w sensie wokół czegoś skupione, czy może będą to po prostu jakieś randomowe maszyny. Nie wiem, bo jak widzicie, te podpowiedzi są naprawdę bardzo małe. No i drugi dodatek, który ma ukazać się wiosną tego roku i opis, podpowiedź dosłownie tutaj znaczy, że no to nas doprowadzi do szaleństwa. Czyli bardzo mało to jest konkretne <laughs> oczywiście, bo można tutaj wiele rzeczy spekulować, że będzie to takie DLC, które po prostu nam rozwali mózg, albo po prostu to jest takie gra słów Giant Software, no zobaczymy, zobaczymy. Serio, ciężko jest cokolwiek wnioskować na ten temat po tej podpowiedzi. No i mamy trzeci dodatek, który ma wyjść latem tego roku. No i ten opis, jakby go tak przetłumaczyć językiem farminga, po prostu kończ rzeczy bardziej efektywnie. No i właśnie, czyżby to miało być jakieś DLC na kształt DLC Bergold do 19 albo DLC Big Bud do 17? No bo wiecie, tutaj można by to przetłumaczyć, że kończ pracę na polu, szybciej, bardziej efektywnie. No co za tym idzie, co się z tym kojarzy? Oczywiście jakiś duży sprzęt, więc kto wie. Czy ta podpowiedź, być może to jest najbardziej konkretna podpowiedź z tych wszystkich, że będzie to paczka jakichś naprawdę dużych maszyn do pracy na dużych polach. Zobaczymy.
No i pod koniec tego roku, dokładniej mówiąc jesienią, ma się ukazać największy dodatek, który oprócz dodania sporej liczby maszyn również ma nam dostarczyć nową mapę. Tutaj oczywiście rodzi się pytanie, w jakich klimatach miałaby ta mapa być zrobiona. Dla przypomnienia, w Farming Simulatorze 2013 dostaliśmy mapę w amerykańskich klimatach, z kolei w Farmingu 15 w dodatku Gold dostaliśmy mapę Sosnówka w klimatach Europy Środkowo-Wschodniej. W FS 17 pojawiły się południowoamerykańskie rejony w dodatku Platinum, no i w 19, jak sami dobrze wiecie, klimaty alpejskie w dodatku Alpine Farming. Tak więc jestem mocno zaintrygowany tym, jaki by to mógł być region świata. Może przyszedł czas na Afrykę, Azję bądź Australię. Cóż, dowiemy się tego za kilka miesięcy. Możecie w komentarzach napisać, jaką mapę byście chcieli i gdyby się okazało, że będzie ona w Polsce, to wtedy dopiero doprowadziliby mnie do szaleństwa. Z mojej strony to już wszystko. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Cześć!